Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na pierwszej edycji naszej imprezy HURTON Family Meeting.
Zapraszamy również na stoiska. Jeszcze można zadawać bezpośrednio pytania i rozmawiać już w kuluarach.
Ja postaram się przewidzieć, jakie numery panie wybiorą. To będą numery od jednego do pięćdziesięciu. Na szczęście dokładnie tak jak przewidziałem.
My wręcz szukamy i oczekujemy takich spotkań, dlatego że na takich spotkaniach jak te możemy porozmawiać, wymienić swoje, swoją wiedzę, doświadczenie z klientami, którzy na tym sprzęcie się znają. Tak? W naszej branży często jest tak, że spotykamy się z ludźmi, którzy nie do końca wiedzą, o jakich produktach mówimy, gdzie te produkty można użyć. Tak? Na dzisiejszym spotkaniu było widać w łatwy, jasny, klarowny sposób, że ludzie, z którymi rozmawiamy, wiedzą, co robią.
Dla nas to jest świetne doświadczenie wymiany spostrzeżeń z instalatorami, doświadczeń. To najlepsze miejsce, gdzie możemy się zintegrować i tak na dobrą sprawę od podwórka zobaczyć, co jest potrzebne, aby móc się dalej rozwijać, iść w kierunku potrzeb, które kreują instalatorzy.
Jest to jakby okazja na to, żeby pokazać tym szerokiemu gronu firm instalacyjnych, co się pojawia na rynku, jakie są zmiany u danego producenta, jakie są nowe produkty i w jaką stronę też ten rynek podąża. Natomiast na pewno inaczej jest, yy, inaczej wygląda spotkanie, kiedy możesz po prostu pogadać w, kul- w kuluarach o tym, o tym, jak ten rynek wygląda. Inaczej, jeżeli na przykład masz ludzi tylko na szkoleniu, ludzie tylko siedzą po prostu i słuchają. Więc myślę, że jak najbardziej tak.
Jest to wręcz w chwili obecnej niezbędne, aby przesyłać tą informację dotyczącą technologii, na temat nowinek technologicznych, na temat tego, czym się wyróżniamy na rynku, bezpośrednio do klienta końcowego. Takie jest nasze zadanie ostatnim czas.
Przybliża nas to z naszymi partnerami oraz z, z ludźmi, którzy używają na co dzień naszych produktów. Możemy poznać ich oczekiwania.
My w grupie Nice systematycznie analizujemy zmieniające się zachowania konsumenckie i próbujemy znajdować odpowiedzi na te najpilniejsze potrzeby płynące z rynku. Zwracamy też baczną uwagę na te potrzeby płynące od instalatora, od tej osoby, która jest naszym ambasadorem, takim frontmanem, która współpracuje z tym użytkownikiem i też właśnie dzisiaj zaprezentowaliśmy kilka innowacyjnych, ciekawych rozwiązań, które wspierają pracę instalatora.
Przede wszystkim bezpośrednio od użytkowników naszych systemów dostajemy taki feedback, co przypadło im do gustu, a na co powinniśmy zwrócić uwagę, chcąc dostosować nasze produkty zdecydowanie bardziej pod gusta naszego rynku. Ale druga sprawa to też jest możliwość po prostu pokazania, że po tej drugiej stronie korporacyjnej maszyny też są ludzie, którzy chcą razem współpracować.
Że jest to bardzo fajna forma spędzenia czasu między klientem a producentem, a przy okazji dodatkowo z handlowcami i dodatkowymi osobami w firmie, która powiedzmy organizuje takie wydarzenie, ponieważ te relacje się umacniają bardzo mocno. Myślę, że takie spotkania są jak najbardziej korzystne i polecam.
Zostają między nami. Bardzo mi się podoba tutaj mina pani, że tak siedzi. Komisja kontroli żart. Masz mnie! Teraz! Także to mi się podoba. Jakby nie zaczniemy, dopóki pani nie będzie miała takiej postawy. No to jest poważnie.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy się tutaj spotkać. Te dwa dni były pełne atrakcji. Bardzo się cieszę, że mogliśmy ten czas spędzić w gronie rodzinnym, nie tylko rozmawiając o rzeczach związanych z pracą, ale również na tematy prywatne. Myślę, że takich spotkań będziemy organizować coraz więcej. Chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim za przybycie, za świetną zabawę i za wspólnie spędzony czas.